Cześć, z tej strony Mike, Podziemne Typy. Dziś Black Friday, a więc też mam dla Was konkurs. W sumie ciekawy konkurs, będziemy typować, tak jak widzicie, domyślacie się już zapewne, chyba najciekawsze wydarzenie nadchodzącego weekendu, hit Ligi Angielskiej, derby Londynu, Chelsea Tottenham. Wystarczy, że w komentarzu zamieścicie swój typ, tak, wynik na dany mecz. Dla przykładu 2-0 Chelsea i wpiszecie strzelców bramek. Konkurs przeznaczony jest dla wszystkich użytkowników LVBET, którzy po prostu posiadają konto, tak? Więc no oczywiście jak dacie komentarz i nie będziecie posiadać konta w LVBET, no to możecie założyć go z naszego linku dostępnego w opisie i w komentarzu. O tym też za moment, bo są też pewne bonusy za to idące, ale jeżeli nie mieliście wcześniej konto LVBET, no to weźcie udział w konkursie, a może wygracie nagrody, więc każdy użytkownik LVBET bierze udział. Regulamin konkursu jest taki, jak po prostu graliśmy Polska, Holandia. Typujemy mecz Chelsea-Tottenham. Każdy uczestnik typuje dokładny wynik, na przykład 1-0, 1-1, 0-2. Ja bym typował tutaj na zwycięstwo Chelsea. Nie lubię Tottenhamu za ten półfinał z Ajaxem, jakoś mi po prostu ta drużyna <laughs> już nie siedzi. Oglądałem ich mecze kilkukrotnie na stadionie i wcześniej miałem jakąś sympatię do nich, a po tym półfinale to już po prostu zadra została chyba na całe życie. I tak by the way, komentarze przed rozpoczęciem meczu nie będą brały udziału w konkursie, więc macie w zasadzie 3 dni do niedzieli. Zostawcie komentarz i bierzecie udział w konkursie. Jeżeli będzie więcej niż tych wytypowanych wyników, niż prawidłowych, no to strzelcy bramki, jeżeli traficie, będą brali udział. Jeżeli nikt nie trafi, to wszystko przechodzi na następny konkurs. A co do wygrania macie 3 zestawy kibica od LVBET. Tutaj opis, co to po prostu zawiera. Jeżeli, tak jak mówiłem, nie macie konta w LVBET, no to załóżcie tutaj od sponsora konkursu z naszego linku. Macie tutaj w mega w zasadzie spore bonusy na start i możecie dołączyć do naszej grupy zamkniętej do końca roku. Cały czas jest to promocja. Pograć nasze typy, jak wiecie, ostatnio idzie mega, szczególnie w rzutach rożnych. Jeszcze tylko pokażę Wam, jak wygląda po prostu tutaj zestaw tego kibica. Jest to mniej więcej coś takiego. Gadżety o bardzo fajnej jakości, więc myślę, że taki upominek byłby fajnym rozwiązaniem dla każdego z Was. A wystarczy tylko zostawić komentarz z typem i wpisać strzelców. To tyle z mojej strony. Życzę Wam powodzenia, wszystkiego dobrego i widzimy się na typach weekendowych. Cześć! <clears throat>